Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu Klubu Poselskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej mam zaszczyt zaprezentować stanowisko w sprawie komisyjnego projektu ustawy o zmianie ustawy o bezpieczeństwie i ratownictwie w górach i na zorganizowanych terenach narciarskich oraz ustawy o ochronie przyrody, druk trzysta czterdzieści jeden, i sprawozdania Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych oraz Komisji Ochrony Środowiska i Zasobów Naturalnych i Leśnictwa, druk siedemset siedemdziesiąt siedem. dziesiątego października bieżącego roku połączone komisje rozpatrzyły i przyjęły sprawozdanie podkomisji nadzwyczajnej. Celem zaproponowanych w projekcie zmian jest uściślenie grupy podmiotów uprawnionych do otrzymania dofinansowania z wpływów z opłat pobieranych za wstęp do parków narodowych. Przepisy omawianego projektu prowadzą też do usunięcia sprzeczności powstałej w wyniku wprowadzenia z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku nowego brzmienia artykułu dwunastego ustęp dziewięć z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku o zmianie ustawy o ochronie przyrody oraz niektórych innych ustaw. Na gruncie obowiązującego prawa pojawiły się wątpliwości, jakie opłaty wchodzą w skład piętnastoprocentowych dochodów za każdy kwartał przeznaczony przez Park Narodowy na dofinansowanie działalności ratowniczej specjalistycznych organizacji ratowniczych. W przyjętym przez połączone komisje sprawozdaniu zawartym w druku siedemset siedemdziesiąt siedem artykuł siedemnasty ustęp czwarty ustawy jasno precyzuje, że opłaty za wstęp do Parku Narodowego lub niektóre jego obszary, o których mowa w artykule dwunastym ustęp trzeci ustawy z kwietnia dwa tysiące czwartego roku o ochronie przyrody, przekazuje się w wysokości piętnastu procent wpływów za każdy kwartał podmiotom uprawnionym do wykonywania ratownictwa górskiego na obszarze, na którym znajduje się określony park narodowy z przeznaczeniem na dofinansowanie zadań w zakresie ratownictwa górskiego. Procedowany projekt ustawy wejdzie w życie po upływie czternastu dni od daty jej ogłoszenia. Nie będzie wpływał na sektor finansów publicznych, w tym na budżet państwa i budżety jednostek samorządu terytorialnego. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Klub Poselski Sojuszu Lewicy Demokratycznej będzie głosował za przyjęciem proponowanych, proponowanej zmiany, która doprowadzi do oczywistego doprecyzowania i wyeliminowania wątpliwości prawnych i wypracowanie czytelnych, ujednoliconych zapisów. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję pani poseł.